Dawno nie było odcinka, widzowie, więc dla was darmowy odcinek z FNAF World. To jest darmowy odcinek, bo dawno nie było. A teraz wam nie odpuszczę. Jak nie będzie pod tym odcinkiem 5 lajków, to nie będzie następnego odcinka z FNAF World. Z FNAF World już nie będzie darmowego odcinka. Na razie. A to jest taka darmowy. Ostatnio skończyliśmy tu. Więc pójdźmy tam. Pójdźmy w to. Ale nie widzę ile. 164 monety. A, i zasubskrybujcie ten kanał i zostawcie dzwoneczek. No subskrypcję i dzwoneczek, żeby was nie przegapił żaden odcinek. I my lecimy z tym oto panem. Coś ten bałwan mi się nie podoba. Nie podoba mi się ten bałwan. Nie podoba mi się ten bałwan i nie podoba mi się to, że to jest tak głośno. Ale drze japę to. Można uciec przyciskiem run, ale my tego nie robimy. Na palcach chodzi. What the fuck? Nie wiem. Mogę? Dziękuję. Nawet, dobra, nie wiem, co to była za gwiazdka, okej. Bałwan, bo boję się go. Jeszcze się z nim chyba nie biliśmy. Czy byli? Kurde, nie pamiętam. Te odcinki były tak dawno, że ja nie pamiętam, czy my się z nim biliśmy. Ja nie mogę. Nie. Stop. Giniesz. My zginiemy. Na niego to nie działa. Na bossy czarne nie działa. Ja papo to no nie, nie. Idź! Ile? Ile on ma HP? Nie umiem, no. Podpom drogi. Przybij.
A, Freddy Katungu zaraz nam zginie. Giń! Giń! No na niego to nie działa! Czy wy nie rozumiecie, że na niego to nie działa? Giń! Giń! Cupcake! Ja nie mogę, tu się dzieje niby nic, ale też i wszystko. A, źle, kurde, kamera jest ustawiona. Poprawię to za sekundę po tej walce. Teraz zauważyłem, że kamera jest źle ustawiona. Albo laptop. Dobra. A! Dobra. O, dobra. Let's go, let's go, let's go, let's go. Udało mi się. O, Jezus. Ura. Ile miałam z nim walczyć? Proszę mi powiedzieć, ile ja miałam z nim walczyć. 20, 14. Coś mi ten kamień się nie podoba, ale... Poczekaj. Wait a second. Giń! No właśnie. No nie umiem, no. Nie, kamerę muszę poprawić, bo ja prawie przycisków nie mogę kliknąć. Wow, wow, wow! Kamera lata. Dobra. Wait, wait a second. Ten misiek to kto to? Ten tam na samym dole. Co to jest? No muszę tak. Wyzwanie to będzie, bo nie wiem, czy w tej jaskini byliśmy. Wait a second, wait a second. Giń. No nie umiem, no. Podpunkt drugi. Giń! Chop Norol? Co? Co to chop nor? A nie wiem. Nie wiem, jak nawet się to czyta. To jest po chińsku, po maćkowańsku? Dobra. Wiem, pod tabem jest mapa. Zauważyłem to. O nie, to nie to.
Jak teraz nam coś wyskoczy, to pewnie dednę. Pewnie dedam, prawda? Muszę sobie dać Musimy sobie zobaczyć te, jakie mają umiejętności te postacie inne, których nie mamy założone. Giń! Z wyrolu, giń! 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 Ja nie mogę na leczonku. No to zaiście. Zaiście. Giniemy. No. Fajnie, że cupcake. Jakieś random leczenie. Giń! Cie! Z wyrole! Giń! No chociaż jeden niech zginie. Nie wiem, spróbujmy uciec. Widziałem tu coś. O, no i mamy skrzynię, ale jeszcze przy tym boss. Co to jest? Oczko jakieś. Oko. Giń! Giń z wyrolu. Czy naprawdę choć ci nic nie daje? O, leczenie, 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 leczenie. Giń, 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 giń. No nie umiem, no. Dobra, orywa. Teraz jumpscare, żeby miał ogłuszenie jakieś random. A, lecz! Chica, lecz. Nauczę się nazw tych wszystkich animatroników. Bo wszystkich nie znam. Nie, co to unscrew? Nie! On nam rozbroił animatronika na Menos Papa. Ale kapusta. Dobra, giń. Giniesz. Giń. Niech natura stanie przeciwko tobie. Pitol się. Ach, kurde, zesrałem. O, co to było? Myślałem, że będę z nim walczyć 20 lat. Chyba nie byłem. Speed. A zobaczmy chipsy. Party speed. Gift. Będziemy mieli więcej challengerów. Musimy to zrobić. Ale jak? Nie wiem. A nie wiem, o co chodzi z tymi. Nie wiem. Nie wiem. Trzeba by. Chyba wiem, co daje to z prezentami, bo słyszałem, że masz takie prezenty i one ci dają drugie życie. I tutaj będą takie. To jest dobre. Chyba. Jak to jest to? Jak to jest to? A challengerzy to, że mamy, częściej będziemy zdobywać tych challengerów. Giń!
Giń, co to jest za metalowy typiarz? Mieliśmy sobie kogoś dobrego ustawić, ja pitole. Kogoś, nie wiem. Kogoś, kto będzie miał bardzo. No. No nie wiem, czy do pierwszej, czy do. Myślę, że do pierwszej. Zamiast nie, do drugiej ja bym dał. Zamiast Freddy Katungu bym dał. O, dwa. Zamiast Freddy Katungu, bo on tylko rzuca. O, Neutral Wither, Withered Chica. Wither. Czyli na polski taka jakby zwiędła Chica. No to jest na pewno zniszczona Chica z FNAFa 2. W tym miejscu, gdzie one tam są. Jak ono się nazywało? Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, jak się nazywało to miejsce. Wiem, że ona po polsku to jest zwiędła Chica. A ona nas po prostu teraz na razie tylko bije. Zabijemy ją bez kapy. A, bo jest napisane tylko na ekranie Chica, bo nie mogę zmieścić całego laptopa na ekranie. To lepiej widzieć nasze animatroniki niż nazwę tych przeciwników. Moim zdaniem jest tak. Ja pitole. Zmieniam. Jest! To czarne ich tak szybko zabijają? Czy one po prostu miały już mało HP, bo ja już nie wiem. Party. Wither Bite, Cupcake, Prize Ball 2. Dobra. Oni mają Prize Ball. Mhm. Unscrew. Dobra. Unscrew bym dał sobie zamiast Freddy Katungu. I zamiast Chiki Raining Day. Słyszałem, że Raining Day im obniża tą ochronę. Springtrap. Suter Ilpe. Mam pomysł na następny odcinek, bo widziałam takie coś, że na Robloxie jest Tower Defense właśnie FNAFa World albo takiego normalnego FNAFa. I nie wiem, czy byście chcieli.
Zrobimy taki jeden odcinek, nie wiem, może z FNAFa World i zobaczymy. Jak będzie pod tamtym, jak wam się spodoba, to po prostu pod tamtym odcinkiem zobaczy się. Po prostu się zobaczy. Dobra, bierzemy tych. Raining Day obniż. Co to było za coś tam dwa? Co to było? Prize ball. Fredziaki! Co to jest? Jak on jeszcze nie zginął? Jak? On jeszcze żyje? Giń! Nie zdążyłem zasalu... Dobra, oni chociaż zalewelują. Nowe postacie. Zalewelują czemu? Why? Marionetka! What the hell? Niech oni sobie zalewelują te postacie. I Unscrew. Jak ona jeszcze nie umarła od Unscrew? Dobra, Hot Cheese jeszcze ma na sobie. Jak? Jak? Shadow Freddy Katungu nam zabiła. Giń! Giń! No nie umiem. Ej, to było jakieś Unscrew 2, czy co to? Co to było? Bo to było jakieś przewielkie Unscrew. Dobra. Czy idziemy tam, gdzie mieliśmy teraz iść? Czyli do tej jaskini. Bo kurde, my się zagalopowaliśmy tam. A mieliśmy dzisiaj być w tej jaskini i zobaczyć, o co chodzi z tym kamieniem. Bo ja się boję, że to będzie jakiś zgliczowany kamień i nas tepnie gdzieś. Nie wiem, na jakąś nową krainę, kurde. Więc ja wolę nie. Giń! Giń. No właśnie. Mocne też są. Ale te z jaskini są mocniejsze niż te z lodowej jaskini. Krainy znaczy się. Dobra. Teraz obczajmy sobie mapę. Mamy dwa prezenty. Okej, jeden musimy przyjść tu, a drugi tu, a ten nie wiem. Dobra, najpierw pójdźmy tamten, co jest na samej górze. Czemu tu jest kamień? Giń!
Giń! No nie umiem, no. Podpunkt drugi. Przywitaj message. Objective run. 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 W ostatniej sekundzie. Nie, nie walczymy z tymi gościami. Oni są za mocni i jest ich za dużo. Nie wiem, jak to zrobić. Mam to kliknąć, czy jak? Nie wiem, za żadne skarby nie wiem. Giń! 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 Dobra, i teraz run. Dobra, mają jumpscare'a i teraz pindalam. Jakby mi to nie uciekło, to bym tak już. Dobra, stąd nie da się uciec. Dobra, choć ci nie zaatakowało oko, nie zaatakowało oka. Giń! Panie oko, panie oku, oko, nie wiem jak, nie wiem. Pani oku, oko, oku, o. Panie oku, co? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to powiedzieć po polskiemu. Panie oczu, oczu? Nie. A co? Dobra, teraz jumpscare będzie. Jumpscare, jumpscare, kurwa, jumpscare. No to zajebiste mi jumpscare. No i jumpscare, czyli jumpscare, typie. No nie umiem, no. Giń! Giń! Panie oczu, panie oczu. Dobra, teraz oni, bo oni tak i tak muszą zalevelować. Obniżmy mu obronę. A Unscrew nie działa, no tak, no to Balloons. Fajnie! Co to będzie? Zobaczmy te skrzynie i chyba ile ten odcinek ma. No jeszcze może. Gift box. Czyli to są te prezenty, które dają nam dwa z życia. Jak dobrze wiem. Prawda? Panie Springtrap? No nie, teraz jest ich dwójka, nie trójka, ale tak i tak denerwują mnie. Dobra, Unscrew ich pokona na pewno.
Unscrew 2 wleciało na jednego i Unscrew wleciał na drugiego. Zabiło, nie zabiło, nie zabiło! Giń! Co to jest za ta? Co to kurna mać być? Kurna mać być. Kurna mać być? No, wynalazłem nowe słowo. Kurna mać być. Wreszcie zginął! Aha, tokeny, no to fajnie. Chciałbym, żeby te postacie zalewelowały. Ja piole. Dobra, nie są chociaż złote te postacie. Giń! Cie. Wy. Gincia. Giń. I giń. I giń. Jakieś fredziaki lecą. To są fredziaki, czy co to kurde jest? No wygląda jak małe fredzi. Małe fredziaki. Nie da się chyba inaczej powiedzieć. To są małe Freddy. To są malutkie fredziaki? No fredziaki tylko idą. Ale kto je tworzył? Kurde. Jak on miał? Freddy. Który to? Poczekaj, party. To był... Gdzie? Ten Freddy. To jest chyba Nightmare Freddy. Jak słyszałam jeszcze któryś z tych, czy ten, czy ten. Nie znam ich nazwy. Za żadne skarby nie znam ich nazwy. Bo Mr. Box. Nie. Na razie, wiesz, marionetka, na razie chyba nie. Bo się przyzwyczaiłam do tych dwóch ekip. Boję się, że coś kliknę i mi coś zjebę tą marionetką. Bo o niej nic nie słyszałam, co dają te ataki. Dobra. To był koniec. To był właśnie koniec odcinka. Więc niech Helcio będzie z wami i papa, bo nas wywaliło.